Witajcie kochani. Po ostatnim filmiku dostałam od Was mnóstwo wiadomości dotyczących tego, jak sobie radzić z zagrywkami osób toksycznych i dzisiaj pokrótce chcę Wam trochę o tym opowiedzieć. Pierwsza zagrywka typu przyciąganie, odpychanie. Ona polega na tym, że raz osoba daje Ci uwagę, raz jest blisko Ciebie, raz się oddala. Jeżeli masz poczucie, masz przeczucie, że dana osoba pogrywa z Tobą w taki sposób, to dobrze jest, abyś sobie notował, jak się czujesz w tej relacji. Czy czujesz, że jesteście blisko emocjonalnie, czy jesteście daleko? Dobrze jest prowadzić sobie to w postaci jakiegoś wykresu, żeby przez jakiś czas zobaczyć, czy jest to taka sinusoida, czy występuje tam taka huśtawka emocjonalna. Raz jest dobrze, raz źle, raz blisko, raz daleko. Jeżeli masz taką huśtawkę emocjonalną, to jesteś podatny na uzależnienie emocjonalne od tej osoby. Dlatego, że w takiej relacji jest aktywowany układ nagrody w mózgu. Dlatego, że pokażę Ci to na takim przykładzie. Jak macie ten wykres, jesteście blisko, daleko, czyli jest kiepsko, jest bardzo dobrze między Wami. To jeżeli, a tu jest tak przeciętnie. I jeżeli z tego etapu, z tego niskiego etapu nagle jest wspaniale, to tutaj właśnie aktywuje się system nagrody w mózgu i wydaje Ci się, że jesteś w niebie, że jest wspaniale. Jeżeli to by był taki skok, no raz tutaj narysuję, jeżeli to by był taki mniejszy skok, no to nie przywiązywałbyś się tak łatwo do tej osoby. Jeżeli te wahania są bardzo duże, raz jest dobrze, raz źle, to zaczynasz zachowywać się jak taki mały piesek, który chce nagrodę. I zaczynasz robić wszystko, czego potrzebuje dana osoba. Więc bądź czujny, bądź uważny na te rzeczy. Druga rzecz, która była w tym filmiku, czyli triangulacja, włączanie w konflikt trzecich osób. Tutaj, jeżeli doświadczasz takiej sytuacji, to warto jest zapytać wprost, co ma na celu włączenie tych osób w konflikt. Czemu to ma służyć?
Staraj się nie rozmawiać z innymi osobami o tym, co jest między wami, bo wtedy będziesz w takiej roli, że musisz się tłumaczyć z czegoś, co jest ci zarzucane, co przedstawiła druga osoba na twój temat. Także tutaj stawiaj granice i jeżeli ktoś trzeci będzie się pytał o to, co jest między wami, jak wygląda sytuacja, no to mów o tym, że ta sytuacja dotyczy tylko was i wy sami ją będziecie rozwiązywać. Trzecia sprawa to było wpędzanie w poczucie winy, czyli ta osoba toksyczna staje w pozycji ofiary, w pozycji pokrzywdzonego. A ty wtedy automatycznie stajesz w pozycji kata. I co tutaj jest dobrze zrobić? Tutaj włączymy w ten schemat analizę transakcyjną, czyli wchodzenie w różne role w związku, w życiu. I jest tak. Zaraz, ja się może troszkę oddalę. Ok. I w analizie transakcyjnej mamy coś takiego. Jest rola rodzica, jest rola dorosłego, jest rola dziecka. Rodzic, dorosły, dziecko. Mamy to. I jeżeli druga osoba, załóżmy, to jest toksyczna osoba, toxic, a to jesteś ty. Jeżeli toksyczna osoba zaczyna grać rolę ofiary, czyli wchodzi w tą pozycję dziecka, to automatycznie ty wchodzisz w rolę rodzica. Czyli toczy się między wami taka gra, że ty zaczynasz się opiekować tym pokrzywdzonym dzieckiem, bo ono jest ofiarą, ono jest pokrzywdzone i ty automatycznie nie zwracasz uwagi w tej pozycji rodzicielskiej, opiekuńczej, naprawiającej sytuację, przestajesz zwracać uwagę na swoje potrzeby. I tutaj ważne jest, abyś wszedł w rolę dorosłego. Rola dorosłego jest taka, że okej, ty czujesz się tak, ja czuję się tak. Twoje potrzeby są ważne, moje potrzeby są ważne. Więc wchodzicie w ten schemat dorosły-dorosły. Jeżeli wejdziesz w tą rolę dorosłego, jejku, ale marzę. Mam nadzieję, że to jest...
W miarę zrozumiałe. Jeżeli wchodzicie w rolę dorosłego, jeżeli ty wejdziesz w rolę dorosłego, to nie będzie się toczyć ta gra, bo rola dziecka dobrze gra tylko z rolą rodzica. I wtedy automatycznie ta osoba toksyczna będzie musiała, jeżeli zechce się komunikować, to będzie musiała wejść w rolę dorosły-dorosły, czyli rozmowę o tym, jakie oboje macie potrzeby, czego chcecie, jak rozwiązać daną sytuację. Kolejną sprawą było wyładowywanie swojego napięcia, wyżygiwanie tych emocji na ciebie. Tutaj ważne jest to, aby odsunąć się, aby zadbać o swoją przestrzeń, żeby nie być tym pojemnikiem na te wymioty czyjejś osoby, na te wymioty emocjonalne. Pamiętaj, że to nie jest czas, to nie jest miejsce na rozmowę o tym, czego dotyczy problem. Bo tutaj nie ma przestrzeni na to. Tej osobie chodzi o to, żeby tylko wyładować się, wyrzucić to wszystko, co ma w sobie. Ta osoba nie chce rozmawiać. Ta osoba chce sobie ulżyć i wyregulować swoje emocje. Dlatego odsuń się, tak jakby ktoś wymiotował na ciebie, to nie idziesz w te wymioty, nie będziesz się paplać w tym, tylko uciekasz, odchodzisz od tego. I możesz poinformować tą osobę, że porozmawiacie na ten temat, jak ta osoba ochłonie, jak się uspokoi, jak będzie, nie wiem, jak poradzi sobie ze swoimi emocjami. Także tutaj znowu to stawianie granic. I ostatnią rzeczą w tym filmiku była kontrola, czyli jak toksyczna osoba stara się ciebie kontrolować. I tutaj ważne jest, aby mieć na uwadze to, że masz prawo do swojej przestrzeni, do swojej prywatności. Tak jak druga osoba nie ma prawa cię dotknąć, jeżeli nie wyrazisz na to zgody, tak samo nie ma prawa zaglądać do twojego telefonu, sprawdzać cię, przepytywać. Masz prawo do swojej przestrzeni, do swojej prywatności i tu ważne, żeby te zasady były jasno ustalone. To ty na początek zastanów się nad tym, jakie są twoje granice tej prywatności, jaką chcesz mieć ty przestrzeń, z czym ty się czujesz dobrze i poinformuj o tym drugą osobę. Jeżeli pomimo postawienia tych granic druga strona je będzie nadal przekraczać, to zastanów się, co chcesz zrobić z tym.
Nie masz wpływu na to, co robi druga osoba, ale masz wpływ na to, jak ty reagujesz na te zdarzenia, co ty zrobisz w tej sytuacji, jak zadbasz o siebie. Mam nadzieję, że troszkę wyjaśniło to Wam te mechanizmy i spróbujcie je zastosować w swoim życiu. Brońcie się, jeżeli dzieje Wam się krzywda psychiczna. Pa!